Witam Was w kolejnym odcinku naszej pięknej serii Minecraft Survival, tym razem na wersji 1.18. Postanowiłem sobie, że zostawmy to, co było za nami, to, co przeżyliśmy na tamtym świecie, co prawda w krótkiej, bo tylko trzyodcinkowej serii, ale jednak postanowiłem, że chciałbym zagrać na świecie w pełni wygenerowanym na właśnie wersji 1.18. Tam wiadomo, ten świat mógłby się jeszcze wygenerować z tej wersji 1.18, ale musiałbym się przemieścić po prostu musiałbym się przemieścić z tego miejsca, w którym się osadziłem, w inne miejsce na świecie. Nową serię na tej wersji, znaczy nie będzie nowej serii z wersji 1.18, po prostu to będzie kolejny odcinek z serii Minecraft Survival, kontynuacja tamtej serii, tak jakby drugi sezon. To będzie w tej samej playliście, w której były poprzednie odcinki z Survivalu, w tej, która jest na kanale w zakładce playlisty z Minecraft Survival. Teraz już nazwa jest zmieniona, 1.18. Myślę, że możemy sobie zacząć grać po prostu na tym świecie w tym odcinku i po prostu, no, rozwijać teraz ten świat, mimo iż tam dużo nie zrobiliśmy. No, to tyle. Wpiszmy sobie tutaj nazwę po prostu Minecraft Survival. Po prostu, najprostszą w swojej prostocie nazwę serii po prostu. Jeszcze możemy sobie dopisać 1.18, nie 17. Poziom trudności normalny, survival, cheaty, o, cheaty. Komendy wyłączone. Tutaj nic nie zmieniam. Tworzę nowy świat, niech generator wylosuje mi nowy, piękny świat Minecrafta na nowej, pięknej wersji 1.18. W ogóle jest to pierwszy odcinek z jakiejkolwiek gry po powrocie. Film informacyjny jest już na kanale, pojawił się 12 grudnia na kanale. Ten film widzicie po publikacji tego filmu w najbliższym tygodniu. Nie wiem jeszcze którego dnia, dowiem się, jak będę publikował. Więc tak, no pojawiliśmy się w jakimś no niby standardowym, klasycznym miejscu, w jakim możemy się pojawić w każdej wersji Minecrafta, ale nie na tym to polega. Zbierzmy sobie jakieś drewienko, pierwsze, zróbmy jakieś podstawowe narzędzia i przejdźmy się po prostu. Po prostu przejdźmy się i zobaczmy, jak ten świat wygląda, bo ciekawi mnie to. Mamy już drewienko, przejdźmy się teraz. Nie wiem, po prostu będę szedł przed siebie tutaj. Tam jest jakaś jaskinia, zapewne tam już byłoby jakieś żelazo, mógłbym sobie zebrać kamień, ale nie, pójdźmy kawałek. Powiedzmy sobie trochę o tym, jak ta seria będzie wyglądać. Bo ja chciałbym, żeby to była po prostu zwykła, czysta seria Minecraft Survival. Taki klasyczny Minecraft z nostalgią, przeglądając wersję na tym Minecrafcie z muzyczką oryginalną z Minecrafta, która gra w tle. No, łezka wokół się kręci, przypominają się te stare czasy Minecrafta, a naprawdę teraz jakoś ta chęć do gry wróciła, żeby sobie tak po prostu na chillku pograć w tą gierkę.
Jeszcze wyszła ta nowa wersja. Generator świata jest piękny. To gdybym pewnie kliknął, to by się zarwało. I tak zrobimy. Proszę bardzo. Ale niestety jakiś tutaj widzę jakaś równina, kurde, się zrobiła. No niezbyt to fajnie wygląda. Tutaj mamy, o, żelazo jest. Ocean, węgiel. Kurczę, mógłbym to zebrać. Chyba to zrobię. Stworzę sobie, o, patyka mam. Stworzę sobie, a przerobię całe to. Stworzę sobie crafting table. Kill off. I na razie to wszystko. Wykopmy sobie kamień, żeby zdobyć od razu kamienny kill off. Przy okazji, gdy dostałem osiągnięcie, chciałbym też w tej serii chciałbym wszystkie osiągnięcia, tak jak na poprzednim save'ie, chciałbym wszystkie osiągnięcia zdobyć, żeby to był jakiś taki wyznacznik tej przygody, tych osiągnięć. Oczywiście kolejne achievementy wpadają. Zbierzmy sobie to żelazo. Poważnie było jedno. No niestety, jedno żelazo. Takie życie. Zbierzmy, ojoj. Zbierzmy sobie ten crafting i nie wiem, zbierzmy ten węgiel i przejdźmy się gdzieś dalej. Tutaj jest węgiel, o super. I tam jest jakaś jaskinia, ja sobie tam wejdę za sekundkę. I jeszcze trochę żelaza mogłoby tam się znajdować. Sprawdźmy sobie, znaczy zbierzmy sobie ten węgiel, bo jak zrobicie ciemno, to on będzie naprawdę mega istotny i potrzebny. No bo pochodnie jednak są ważne, żeby oświetlić sobie teren, żeby mopki się nie pojawiały. Tutaj też nie chciałbym na tym save'ie tak głupio zginąć, <laughs> jak zrobiłem to na poprzednim save'ie. O kurde felek. Nie powinienem o tym mówić. No nie powinienem o tym mówić, ponieważ film, w którym zginąłem, po prostu go nie opublikowałem. Nie zmontowałem przed tym, jak postanowiłem, że zacznę od nowa tą serię. No niestety, no to zza kulis wiecie o tym, że w tamtej serii no zginąłem i to tak głupio, że po prostu wpadłem do kanionu. I to już na własne życzenie, niszcząc klocek, po prostu zarwał się piach na pustyni, tej, która była tam obok tej wioski. No i co? No i wpadłem i zginąłem. Itemy odzyskałem, ale no co z tego, no jak... To już jest nieistotne, co działo się w tamtym... Naprawdę? Mateusz, ty robisz znowu to samo. Dobra, ale to było celowe, tutaj jest żelazo, po które ja przyszedłem. O, tam jest... Kurde, felek, jak to wygląda tutaj, ja tam zaraz idę. Chociaż boję się, że... No serio? Uwaga, jedno żelazo znowu. Boję się tu wchodzić, chociaż... No dobra. Ja cię co? Nie... O ja. Dobra, wypłyńmy tutaj. Ale zajebiście to wygląda. Zajebiście to jest mało powiedziane. Pięknie to wygląda. Wypłyńmy sobie, bo se umrę. Ajajaj. Niepotrzebnie tracić serduszka na sam początek. Dobra.
Nie ma co gadać, pierdzielić. Chciałem się przejść. Widzę, że już jedzenie, będzie zaraz problem z jedzeniem. A ja jak zwykle nie mam tego jedzenia, bo zamiast się nim zainteresować, to ja biegam po kanionach i jaskiniach. Przejdźmy się w tamtym kierunku. Naprawdę ładna okolica się trafiła na start tego save'a. No ale niestety nie jest to w takim miejscu, w jakim ja chciałem, jakim miałem gdzieś tam z tyłu głowy. O czym ja to mówiłem? O miejscu, w jakim się pojawiliśmy, dobra. Żelaza widzę, jak nie było, tak nie ma. Ja celowo to miedź ignoruję, bo obecnie nie jest mi ona do niczego potrzebna, tylko będzie zajmowała mi miejsce w ekwipunku. O kurde. Ale to dobrze wygląda. Naprawdę. Ten generator światła jest prześliczny. Zobaczcie, jak wyglądają te skarpy. No, wiem, że zdarzały się takie w poprzednich wersjach, ale naprawdę tutaj jest to no, częstsze. O, ul. Fajnie, że znalazłem takie coś na początku, kiedy nie jest mi to do niczego potrzebne, no ale niech sobie pszczółki żyją tutaj. Niech im będzie, nie będę im nic robił. Krówki. Ajajaj, chyba sobie je zabijemy, bo o, mogłem zabrać więcej kamienia. Oj, kurde, felek. I zabijmy te krówki, żeby mieć jakiekolwiek jedzenie. Okej, mamy 7 kotlecików. Zbieram ten crafting. O, tutaj chyba widzę kolejny ul. Ciekawa sprawa. Tutaj w tym miejscu. Przejdźmy się. Mam nadzieję, że... O nie, to przewidziałem się. Mam nadzieję, znowu, nie mam nadziei, tylko chciałbym nie robić długich, długich gigafilmów, żeby to się nie nudziło szybciutko. Po prostu, żeby te filmy były takie w miarę krótkie, no do 20 minut. To by była taka fajna długość, którą myślę spoko by się oglądało. Ja już myślę, że i tak tutaj szprecham z 10 minut, a nie zrobiłem nic szczególnego. Ale w ten sposób te odcinki będą wyglądały, naprawdę powolutku będę się rozwijał. Zwykły, klasyczny survival, bez żadnego, tutaj ciekawe miejsce, bez żadnego, tutaj jakiś gracz był i po prostu poszedł sobie na dalszą eksplorację. To się przyda, siema owca, sorry. Dokończając wątek, po prostu nie chciałbym, żeby to było chaotyczne, nigdzie nam się nie śpieszy. Seria będzie długa, będzie sobie trwała, w najlepsze. Okej, a więc jestem. Zebrałem sobie to drewno, drewno, co ja gadam. Zebrałem sobie to mięsko z tej świnki. Jak widzicie, robi się noc, bo na sekundkę musiałem odejść od komputera i zapomniałem sobie zastopować grę w ten sposób, zapauzować. No nic, robi się noc, ja nie mam wełny na łóżko, super, się zapowiada. No tak, chyba będę musiał po prostu się wkopać pod ziemię, przeczekać tą noc, albo nie, albo zróbmy to w inny sposób, po prostu wejdźmy sobie do jakiegoś kijwika i go po prostu zeksplorujmy, zbierzmy sobie żelazo.
A najlepsze jest dopiero przed nami. Naprawdę jeszcze nie widzimy tego, co powinniśmy widzieć. Tego, co mam na myśli oczywiście, tych nowych światów wygenerowanych przez Minecrafta. One są naprawdę... Tych gór chociażby. Świnka siema. Będzie dużo jedzenia. Mamy węgiel, sobie to jedzenie przepalimy. Będzie naprawdę co jeść. Mamy aż 14 steków. Szkoda, że nie ma owiec. No ale nic, nic z tym nie zrobię. O kurde, zombie. Uciekamy. Musimy się schować jak najszybciej. Szkoda, że żaden cave tak... O ja pierdzielę, nie. Błagam, nie róbcie mi tego. Szybko. Płyń. Okej, jesteśmy po drugiej stronie. Na szczęście creeper i zombie nie pływają tak dobrze jak ja. Tam są szkielety. No, generalnie to jest problem. Tak nie powinno to wyglądać. Nie podoba mi się to zbytnio. Tu jest fajne chyba miejsce, w którym będę mógł się skryć. Jakiś kanion, proszę, jakaś dziura, coś. Jakiś cave'ik. Przydałby się naprawdę. Tam bym sobie na spokojnie zebrał kamień. Przepalił sobie jedzonko. Przejdźmy sobie tutaj przez te liście. Kurde, będę tak wędrował. Okej, doszedłem do tego miejsca. Tutaj. Na taką górę się wspiąłem. Szliśmy sobie tamtą drogą. Tutaj doszedłem. Było małe cięcie. Jesteśmy w tym miejscu. Nic niestety, żadnej owcy nie było po drodze. Długa ta droga nie była, no ale nic. To ja mogę. Kurczę. No co no. Widzimy stąd okolice. Widzimy, że nie ma tutaj czego szukać. Tu w ogóle jak płasko. Można byłoby się zbudować. O, tam są świnki. Tam jest jakiś cave'ik. Może pójdźmy tam sobie w tamto miejsce. O! Nie, nie będziemy tam szli. Tutaj widzę zarąbiste miejsce. Okej, tutaj się osiedlimy w tym miejscu. Tak chwilowo, żeby tylko sobie odsapnąć. Przepalić sobie to mięsko, żeby mieć co jeść w trakcie eksploracji. No i żeby przetrwać tą noc. Jak najszybciej trzeba zdobyć tą wełnę. Tak to będzie super. Zbierzmy sobie tutaj tego kobla. Może zróbmy trochę niżej, nie wiem. Postawię tutaj ścianę z tego kobla. Zaraz wezmę, rzucę tutaj, postawię kilka pochodni, żeby tu było jaśniej. Na razie jest trochę ciemno. Pyk, pyk, pyk. Ten kilofik drewniany myślę, że mogę sobie wyrzucić. Raz, dwa, trzy tutaj z okienko sru. No więc tak, tu jest to w ten sposób. Zniszczymy sobie tego dirta. Tutaj zabudujmy sobie to, weźmy sobie tego. Jeszcze to. Tego sobie weźmy. Postawmy tu. I zbierzmy sobie to. I to. Ok, jest super. Teraz poproszę to.
Pyk, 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 pyk. Ok, wyjście mamy. Crafting też mamy. Postawmy sobie go tutaj. Zróbmy sobie piecyk z tego kobla, co nam został. Postawmy go, pyk. Węgiel, mięsko, się przepali to. Jasno się od razu zrobiło. Stwórzmy również pochodnie. Aha, super. Raz, dwa, trzy, cztery. Zróbmy sobie tych pochodni, nie wiem ile wyjdzie. 16, super, pyk, pyk. Starczy. No i co? Myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć sobie ten odcineczek. Pierwszy, pilotażowy, można powiedzieć, nowego sezonu. Chociaż nie jest to stricte nowy sezon, po prostu jest to gra na nowym save'ie. Gramy teraz na wersji 1.18, przeszliśmy z poprzedniej wersji 1.17. To tyle, więc do zobaczenia, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!